Słuchajcie, taka sytuacja. Napisał właśnie do mnie klient, któremu pomagam znaleźć firmę informatyczną do obsługi. I co najciekawsze, jedna z tych firm, która złożyła ofertę, postanowiła zhakować mojego klienta. Dobra, przejdźmy do wątku. O co właściwie chodzi? Przede wszystkim pomagam mojemu klientowi w znalezieniu firmy informatycznej. Może się teraz zapytać, po co szukam, skoro sam siedzę w IT? No przede wszystkim dlatego, że ja nie zajmuję się wszystkim. Nie chcę mi się pewnymi rzeczami zajmować, ja nie zajmuję się chociażby pierwszą linią wsparcia, helpdeskiem, czy takimi sprawami jak chociażby naprawa komputerów. To nie jest dla mnie. Ja się zajmuję serwerami i jeżeli chodzi o helpdesk, o outsourcing IT, taki lokalny, to jednak pomagam mojemu klientowi znaleźć firmę, odpowiednią firmę, która może ich wspierać lokalnie na miejscu. No i co najważniejsze, tych firm w tym momencie jest naprawdę dużo, wpada sporo ofert, ale jedna z tych firm przysłała ciekawy raport, bo razem z ofertą przysłali skan z aplikacji WP Scan. Być może kojarzysz, co to jest WP Scan. WP Scan to jest narzędzie do skanowania stron internetowych opartych na WordPressa. WordPress to jest silnik blogowy, na którym często się stawia strony internetowe. No i właśnie ten klient ma stronę uruchomioną na WordPressie. I teraz ta firma, która składała ofertę, postanowiła zapunktować w ten sposób, że jednocześnie poza ofertą wysłali również raport ze skanu, gdzie było trochę błędów. Administrator, który zarządza tą stroną, o tak można powiedzieć, że średnio zarządza tą witryną, jest tam trochę błędów i to, co zrobiła ta firma, to wysłała ten skan, uznali, że zapunktują, wyślą taki skan, taki raport i od razu razem z ofertą pokażą mojemu klientowi, że na tej stronie jest trochę błędów i założenie jak najbardziej słuszne. Wysłali ten raport, <laughs> mam go przed sobą, niestety nie mogę pokazać, ale i napisali, że są pewne błędy, że są jakieś wtyczki nieaktualne i to jak najbardziej się zgodzę. Zrobili fajną robotę, zrobili skan, wypunktowali na starcie pewne błędy, które należy poprawić, zatem widać, że postanowili się wykazać, ale to, co według mnie źle zrobili, nie mogą tak po prostu bez czyjejś zgody skanować czyjejś strony internetowej. WP Scan jest dostępnym narzędziem, możesz wejść na stronę internetową, uruchomić skan dowolnego WordPressa, dowolnej strony opartej na WordPressie, również swojej. Możesz też to uruchomić w ramach Kali, to jest taki system dla testów penetracyjnych, między innymi, bo też ma sporo innych zastosowań, ale w ramach tego Kali i WP Scan możesz wyszukać różnych podatności, różnych problemów na stronie, różnych błędów i to jest jak najbardziej spoko. To jest fajne narzędzie, ale nie w przypadku, gdy wykonujesz ten skan komuś bez jego zgody.
No! God, please, no!
Tak jak na przykład ja bym w tym momencie Tobie wykonywał skan na Twojej stronie internetowej, albo Ty byś wykonywał na mojej. To jest przede wszystkim nie w porządku i druga sprawa, to nie jest też legalne.
Bo na wykonywanie testów penetracyjnych, audytów w danej firmie musisz mieć zgodę, musisz mieć umowę na to, że możesz wykonać taki test, taki audyt, bo jednak to jest zaglądanie do czyjejś szufladki. To tak jakbyś w tym momencie przyszedł do mnie i szperał po moim biurze, sprawdzał szuflady, czy czegoś tam nie mam, czy czasem nie łamię przepisów chociażby RODO. To jest to samo, tylko że w cyfrowym świecie. Zatem nie wolno czegoś takiego robić i za coś takiego, okej, może nie pójdzie się od razu w kajdany, nie, nikt ci nie da kajdanów, ale mogą być z tym pewne problemy. Ktoś może podać cię do sądu, możesz mieć później wytoczoną sprawę, chyba tego nie chcesz. Nie rób czegoś takiego. Oczywiście, jeżeli już się z kimś spotkasz, ewentualnie porozmawiasz przez telefon, możesz komuś zasugerować, że do oferty dołączysz taki skan, jeżeli ktoś się zgodzi. Oczywiście musi być umowa na to, możesz wykonać to za darmo, żeby zapunktować, to jak najbardziej to jest ok. Tylko oczywiście musisz najpierw się spytać, musisz mieć na to pozwolenie, nie wolno od tak po prostu wykonywać skanu. No a tutaj przyszedł taki skan i właściwie co moglibyśmy zrobić? Moglibyśmy teraz uderzyć do tej firmy, powiedzieć, że coś tu jest nie halo, nie fajnie, może nawet próbować iść do sądu. Pytanie, czy jest sens? Osobiście to oddaję do decyzji firmie, która się na coś takiego natknie. Ja zachowam swoją opinię w tym momencie. Nie chcę nikogo straszyć, ani też nie chcę nikomu sugerować, że może warto jednak coś takiego robić, bo może my odpuszczamy. Nie, tutaj nie zdradzę, co będziemy z tym robić. Mimo wszystko naprawdę zniechęcam, szczególnie, że my możemy być na przykład łaskawi, tak? W ogóle nie będziemy nic z tym robić, nie ma problemu. Spoko, napiszemy tylko informację, zrobiliście niefajnie, ale no cóż, no nic z tym nie będziemy robić i tyle. Ale możesz trafić na firmę, dużą firmę, która już nie jest taka przyjemna. Kiedyś współpracowałem z firmą prawniczą, która była naprawdę nieprzyjemna, która się czepiała o wszystko, która próbowała, brzydko mówiąc, naciągać, bo to było trochę naciąganie, ale w rzeczywistości po prostu szukali afer, szukali możliwości do tego, żeby kogoś oskarżyć i wywalczyć pewne pieniądze. Zatem są takie firmy, są też duże korporacje, którym może się to nie spodobać, dla nich pójście do sądu, opłacenie prawników to jest żaden problem. Mają duże fundusze, mają odpowiednie fundusze na to, zatem naprawdę zastanów się, czy chcesz coś takiego robić. Ja osobiście odradzam, nie rób tego typu skanów, nie ma sensu. Dobra, i tyle w tym temacie. Daj znać, co ty myślisz, czy według Ciebie przesadzam, być może tak jest i to nie jest nic szkodliwego, czy może uważasz, że mam rację. Zachęcam do dyskusji w komentarzach, natomiast ja przypominam, że już niedługo startujemy z kolejnymi warsztatami. Jeżeli nie chcesz przegapić tych warsztatów, przypominam, administracja, zarządzanie, monitoring i automatyzacja serwerami. Link do zapisu na mój newsletter znajdziesz w notatkach do tego nagrania na dole. Zatem jeżeli nie chcesz przegapić przyszłych wydarzeń, przyszłych warsztatów, to zapisz się na mój newsletter, a ja automatycznie powiadomię Cię o tym, że startujemy, a lada chwila już startujemy z czymś naprawdę wielkim, z czymś naprawdę grubym.
Zatem polecam, myślę, że nie chcesz tego wydarzenia przegapić. Ja już uciekam, dzięki wielkie i do następnego, cześć.